Siema, witam w kolejnym odcinku z Assassin's Creed 2. Jestem tutaj przy Gildii Złodziei, zaraz przy misji. W ogóle mogę tu zajrzeć w okno, siema. Elo mordo, hop se tam siedzi. Ja ciekawe, że mogę tak wejrzeć do miejscówki. No dobra, nieważne. Generalnie zrobiłem to zlecenie zabójstw, które było we Florencji, gdzie trzeba było zabić 10 ciężkich strażników w minutę. Udało mi się tego dokonać za pomocą, uwaga, uwaga, bomb. Bomb dymnych. Jeżeli rzucimy taką bombę, gdzie jest mnóstwo przeciwników, oni zaczynają się dusić, nie wiedzą, o co chodzi i możemy ich wtedy szybko tutaj naszymi ostrzami wyklikać. No i dobra, wchodzimy w takim razie na misję. Oni w tamtych latach jeszcze nie mieli kawy? Co to jest za gówno z drewna? Chłop sobie normalnie domek dla lalek zbudował. Dobra. Aha. I co dalej? Pałac. Synchronizowany. Aha, zajebista misja. I teraz mam... Chwila, tutaj mam misję. Tutaj mam i tutaj mam. Ciekawe. No dobra, to zrobimy pierwszą lepszą. Tutaj u tej typiary siema.
<clears throat> O, w końcu będę mógł skakać wyżej. Franco Ken. Pokaż mi, jak skakać. Spoko. Jak wolisz. Dobra. Naucz się od Rozy techniki wspinaczki skokami. Kropka. Czemu tu mam biały strój, jak ja mam szaro-niebieski? Oszukali mnie. Dobra. Wchodzimy na szczyt. Pyk. Cyk. Chuj. Trzeba się jeszcze złapać. Cyk. Cyk. Dobra, jestem szefem. Dziwko. Znowu będą wyścigi, tylko tym razem będę musiał skakać. Czy ja już to umiem? Czy ja już potrafię? Czy ja mogę zrobić... Coś tu słyszałem. Czy ja mogę zrobić w końcu ten punkt widokowy, którego nie mogłem zrobić? Bardzo możliwe. Dobra, mamy tu skrzyneczkę jeszcze. Give me that skrzyneczka. Dobra. Teraz tak. Pójdę po prostu... To znaczy niby tu jest jeszcze ta misja, ale chciałem zrobić ten punkt widokowy. Możliwe, że odblokuje mi on jakiś grobowiec asasynów gdzieś w pobliżu, którego jeszcze nie odkryłem. Możliwe, że nie. Ale wiecie, zawsze jest jakaś szansa. I zobaczymy sobie. Tędy nie przejdę za bardzo. Chyba że tędy... O, skrzyneczka. Nice. No mamy te słynne, nazwę to rzeczkami w mieście w Wenecji. Ciekawie to wygląda. Give me that plakat, man. Dobra, ja muszę jakoś przejść bardziej tutaj z tej strony. Gdzieś po środku mapy, niekoniecznie tak po bokach. I chyba dam radę tutaj przejść. Zaraz wam pokażę, na którym miejscu się zatrzymałem na tym punkcie. To jest tutaj.
Czy ja mogę sobie teraz tak o tutaj wejść? Nie, nie wydaje mi się. Więc wejdziemy sobie jakoś tędy. Hops. No, wcześniej też tędy jakoś wchodziłem. Tędy na przykład. Hopsaj do góry. O kurwa, zapomniałem o tym, że ja takie wiksy mogę robić. Jeszcze hop będzie do mnie strzelać. Kurwo. No, prawie spadłem. Merda! Dobra, wydupcaj. I teraz tak, se wchodzę tutaj, nie? I tutaj jest takie gówno, nie? Ja teraz mogę tu wskoczyć gdzieś tak. Tutaj nie ma normalnego wejścia, jest tylko to. No ale Ezio automatycznie tutaj... No teraz to mogłem skoczyć, ale tak się blokował po prostu. No a teraz sobie mogę tu hycnąć, nie? Wiecie, o co chodzi. No i se teraz mogę chodzić coraz wyżej. I teraz pewnie gdzieś tutaj z tej strony będę mógł wejść. I gitara, będziemy mieć ten punkt. Jestem ciekaw, czy jeszcze jakieś zostały gdzieś poza mapą, gdzie nie mogę iść, czy to będą już wszystkie. Zaraz zobaczymy w ogóle, ile mi brakuje, żeby zdobyć te wszystkie punkty. Bo nawet nie wiem. Możliwe, że to ostatni. Dotarłeś do punktu. Pokażę mi, czy nie? Nie, 44 na 73. Jeszcze w chuj tego mam. Dobra. Tutaj nic nie ma chyba, także możemy w sumie zeskoczyć. Pokaż mi jeszcze mapę. No są dwie misje tylko, tak naprawdę nic się tutaj nie odblokowało za bardzo. No ale widać, że tutaj jeszcze coś jest. Z tego miasta. Chciałbym tą stronę kodeksu, chyba z 5 mi może brakuje, albo 4 do zebrania wszystkich stron kodeksu. I tutaj chyba będzie ta laska, która będzie na nas czekać, ta Rose. Czy Rosie, czy Kichuj. I ona będzie tu gdzieś na dole przy tym pałacu. Tak jest, siema. Przed chwilą tam byłem. <laughs> No ale dobra. Susy i skoki. Jak najszybciej wejdź na wieżę, korzystając ze wspinaczki skokami. Ile mam czasu na to? 2 sekundy, 5 minut, o ja pierdolę. Jeszcze se kawę mogę pójść zrobić. Ale nie zrobię, bo kawa jest chujowa. <laughs> Więc nie dzięki. Dobra, generalnie wejdę sobie tak samo jak wszedłem wcześniej. Teraz już tego kolesia tutaj, żeby mi strzelać w plecy nie ma, także jest gites. Ops.
Spindraj się, Ezio. I tak bym wolał ten hack z Revelations. No ale jeszcze parę lat nam zostało z życia Ezio, żeby dojść do tego etapu. Także będziemy musieli jeszcze poczekać. Troszeczkę. Ups! Spindraj się, Ezio i cyk, jestem. Zejdź na sam dół wieży i pyk, skurwysynu. Dobra. Siema. Dzięks. Okej. 2,5 tysiąca. No, ram pam pam. Dobra. Aha, generalnie w ogóle pokupywałem wszystkie dostępne uzbrojenie, jakie mogłem, aby trochę zwiększyć też wartość naszej willi, żeby też fajnie wyglądała, bo mamy tą taką zbrojownię w końcu, gdzie można zakupywać te bronie. Kupiłem wszystkie główne takie miecze oraz te małe bronie, jak widać. Jeszcze mam sporo pieniędzy, także no. Dobra, nic nie muszę naprawiać. Zbroi żadnej nowej nie mam, także możemy to zostawić i... I teraz zrobimy chyba sobie tą misję tutaj, to jest po prostu. To jest najbliżej. A i mamy w ogóle też wszystkie dostępne obrazy zakupione do willi. 30 na 30 mamy dokładnie. Także już więcej raczej nie powinno się pojawić, oprócz tych portretów naszych wrogów, które pojawiają się po zabójstwie naszego wroga. Bo ja w ogóle gdzieś pobiegłem w pizdu, a przecież tutaj jest to zadanie, które mi się pomyliło. Dobra. Gdzie to jest? To jest wyżej. No dobra. Pewnie gdzieś na dachu. Jeszcze zbierzemy sobie ten plakat tutaj. Znaczy zbierzemy, zerwiemy bardziej. Dobra. Hopsaj mnie do góry. Pyk. Chodzimy. Epilepsja. <clears throat> Ucieczka. Uwolnij uwięzionych złodziei z rąk Emilio. Dobra. Jo, co to się stało tak czerwono?
Okay, gdzie jest najbliższy złodziej? Dobra, pierdalaj. Pokaż mi złodziei. No oni tak w miarę równo są rozsiani. Najpierw se... Co jest, kurwa? Zaznacz mi gówno. Zadanie. Kurwa. Muszę się napić, bo to jest chuj. Dobra. A więc pójdziemy po tego złodzieja. Pamiętam, jak w Black Flagu można było... Znaczy no, można było... Była taka misja, gdzie trzeba było... Tam jakichś piratów właśnie uratować z egzekucji. To była dosyć fajna misja. Podobało mi się to, że można było strzelić w linę i... Co jest, kurwa? Ha, to jest klasyczne to ratowanie asasynów spod opresji. No ale podobało mi się w Black Flagu to, że można było postrzelić linę, na której wisiał ten pirat. Czy ja mogę wykonać tutaj zabójstwo z powietrza? Możliwe, że tak, tylko że bardziej z tego dachu może. Albo z tego balkonu. Giń, kurwa! Czy ktoś tu jeszcze jest? Pewnie, że jest. Kurwa. Dobra, patrzcie, robicie to. To zrobiłem z tymi ciężkimi. Cyk. Oni teraz nie wiedzą, co się dzieje. Możecie ich tutaj łatwo dobić. Proszę bardzo. No jeszcze tutaj ktoś jest. Siema. Dobra, tych pokonamy klasycznie mieczem. Czemu nie? Żeby była jakaś różnorodność, wiecie, o co chodzi. Fajnie było, jakby ten beret mnie zaatakował. Mógłbym to skontrować i go zabić, tylko że... Kurwa, nie będę wieczność na ciebie czekać. Atakuj tych chuju. No nie ty z dzidą. Kurwa, berecie jebany, no. No nie strzymia zaraz, no. Kurwo jebono. Pierdolaj do tej studni. Dobra. Teraz tak, tutaj to trzeba odskoki robić. Bo nie ma co kontrolować tego hopa w zbroi. A, on już jest w sumie obity. Ups. Które z pizdy tą spację nacisnąłem. No. Atakuj, kurwa, no. Nie ścimia zora. No, kurwa, dobra. Giń, cwelu. Czy ja mu zadaję jakieś obrażenia w taki sposób? Wydaje mi się, że tak. No, pewnie, że tak. Dobra. Nie mam cierpliwości do tej walki w tym asasynie.
Od eskortu jeszcze, aha, dobra. A jeden musi przeżyć tylko? What the fuck? Dobra. Siema. Dobra, chuja, walczę ostrzami. Całe życie. <laughs> Ostrza są OP. Dobra. Chodźmy, wariaty. Czy generalnie od buta będą mnie ci strażnicy atakować, czy nie? Możliwe, że nie. Chyba tylko ci, co tam po drodze byli. Dobra, ten chłop jest u góry, nie? A to jest drabina, gitara. Drabina, najlepszy przyjaciel człowieka. Dobra. Gdzie jesteś? Ugo bugo. Skurwysynu. Siema. No chodźcie tu. Chodźcie, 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 chodźcie. Dobra. Czy ja dostanę jakiś bonus, jeśli przyprowadzę więcej złodziei niż trzeba? Bo tutaj musiałem tylko jednego, a doprowadziłem czterech, także no. Powinienem jakiś tutaj bonusik dostać. Było kozacko. Dobra. <clears throat> A oni już tutaj są. Gites. Dobra, tutaj jest ta klatka. I pyk. Targowisko należy do ludzi. Kurwa, nie widzisz mnie. Nie. Co oni tam gadają w ogóle? Dobra. Oni wiedzą, gdzie jestem. Czy jak rzucę tu bombę, to tamci się też skapną? Nie wiem. Ale sprawdzimy to zaraz. Czemu oni mnie nie zauważyli w ogóle, jak tutaj podbiegłem? Nie wiem, dziwne. Dziwne. Dziwko. Dobra. Pyk. Witajcie, moi na hajs jebani. This way. No, tędy chyba mogę sobie przejść. Gdzie git? Dobra. Nie atakujcie mnie, wy kurwy. No nie atakują mnie, no i gites. Znowu czterech. Mam, a tylko jeden musi przeżyć. Że jakbym ich wszystkich zabił własnoręcznie. Dobry pomysł, zajebisty. Dobra. Chodźcie tu.
What the fuck? No chodź. Hop, przyszedł i zaskoczył. Nie wiem, przyprowadziłem tylko jednego i tylko jeden tu przyszedł, a reszta ma wyjebane. No dobra. Gdzie jest ten ziom? Ten ziom jest dosyć daleko. Ale to nic, to nic. Zaraz tam sobie pobiegniemy. Siema, mordo. Siema. Dobra. Jestem ciekaw, jakie jeszcze pelerynki dostanę. W jakich kolorach one będą. Bo no mam na razie tą medyceuszy, która mi pozwala nie zdobywać rozgłosu w Florencji i Toskanii chyba. Także jest kitowo, ale jestem ciekaw, czy będzie też w innych miastach. Już myślałem przez chwilę, że nie trafię. Na przykład tutaj w Wenecji, czy będzie jakaś niebieska. Na przykład peleryna Gildii Złodziei. Bardzo możliwe. Dobra. Coś tu słyszę jeszcze. Ale gdzie? Aha, tutaj jest piórko. Dobra. Kurwa, nie doskoczyłem. Ezio, skacz! Dobra. Siema. Pyk. Dobra, to jest już tutaj w ogóle. Tak się zastanawiałem, czy nie zbierać tych piórek wszystkich. No ale nie wiem, szczerze mówiąc, czy będzie mi się chciało. Bo skoro to jest 100 piórek rozsianych po całej grze, to no nie wiem, może być trochę jebania, no tak mi się wydaje z tym. Dobra, zeskakuj mnie tu na dół, gościu. Czy... Chwila, to są przeciwnicy? Co to jest? Kim wy kurwa jesteście? No co? Czy ja mogę tu podwójne zabójstwo wykonać? Chyba nie, ale... A nie, dobra, mogę. Nie oznaczyło mi ich... Znaczy no nie podświetliło mi ich, więc myślałem, że będę mógł tylko jednego zabić. No udało się dwóch zabić, także git. Co jest, oni mnie wykryli? Co się kurwa dzieje? Czemu to jest takie głośne? The fuck? Dobra, nieważne. Seguini. Okej.
Myślałem, że to ta łódź, którą można pływać. Ta cała gondola, gościu. Ale to jednak taka, którą można tylko przeszukać. Dobra, no mamy ostatnich czterech złodziei. Chwila, dobra, najszybciej chyba będzie po prostu się przez tę wodę tutaj przepierdolić. Będzie gites. Jak zmniejsz odległość od celu. To gdzie oni są? Nie potrafią za mną iść? Aha, oni po dachach skaczą, no co za debile. I teraz muszę tu na nich czekać, no. Chodźcie, że tutaj. O, idą mościkiem. Siema. Siema. Ale jeszcze ten koleś tam jest. Aha, ja jestem w ogóle... Dokładnie. Jak grupa, którą wynająłeś, jest atakowana? Co tu się dzieje? Tamten z kimś walczy? Dobra, ja nie wiem. Biegnę przed siebie. Ważne, że mam jednego. Reszty nie potrzebuję. Dobra. To jest już tutaj. Dobra, chyba dam radę jakoś tędy wejść, albo nie. To się tędy wejdę. Tam coś jest w ogóle, czy ja już to zebrałem? Możliwe, że zebrałem. Kurwa, będę musiał tych heroldów poprzekopywać. Bo mnie będą wykrywać, frajerzy. Dobra. No chodźcie tutaj. Zapraszam. Molto bene. Dobra. Aj, kolejne misje, kolejne misje. Ucieczka synchronizowany. No nie było tutaj jakichś dodatkowych punktów, że trzeba wszystkich przeprowadzić. 12 tysięcy mam w willi. No i tak, tutaj mamy w dokach faktycznie jedną misję oraz w naszej gildii. Dobra, no zajmiemy się tymi misjami w następnym odcinku. Także i elo.